Początek zachorowania na fibromialgię często wiąże się z traumatycznym przeżyciem, przebytą infekcją, silnym stresem, urazem lub zabiegiem. Istnieje również możliwość dziedziczenia tej choroby genetycznie. Znalezienie przyczyny swojej choroby to dość trudna praca, tym bardziej kiedy masz więcej niż jedną możliwość. Mimo wszystko warto podjąć ten wysiłek, ponieważ zrozumienie przyczyn swojej choroby, twojej fibromialgii, może pomóc Ci dobrać odpowiednie kroki przybliżające Cię do zdrowia. A wiadomo, że dobrze dobrane leczenie, no to szybszy powrót do zdrowia. Dlatego daj sobie tą szansę. Obserwuj, szukaj, pytaj, grzeb tam, ile wlezie. Bo jak znajdziesz przyczynę, to będziesz wiedziała, będziesz wiedział, co masz robić. Dzięki temu dasz sobie szansę na powrót do zdrowia. Jak wiadomo, to co nieodkryte, nieuświadomione, niszczy nas od środka. Zachęcam Cię zatem do poszukania w głębi siebie odpowiedzi. Spróbuj wrócić do tego, od czego wszystko się zaczęło. Możesz nawiązać wewnętrzny dialog, zrobić mapę myśli. Po prostu pisz, dużo pisz, notuj, cokolwiek Ci przyjdzie, jakieś przemyślenie, e, jakiś wniosek, może jakieś wspomnienie. Często może być ono też trudne, ale pisz. To Ci pomoże uwolnić te wszystkie rzeczy, które w Tobie zalegają. Pisz o każdym odkryciu, o każdym objawie. Możesz zrobić sobie na przykład taką listę objawów, które masz i poszukać, kiedy to się zaczęło, od kiedy tak mam, a może utworzyć sobie taki ciąg przyczynowo-skutkowy, że to, że teraz boli mnie nadgarstek, no to dlatego, że miesiąc temu bolał mnie łokieć, a jeszcze wcześniej no to bolał mnie bark. I takie poszukiwanie w końcu doprowadzi Cię do takich fajnych odpowiedzi o sobie. Osoby z fibromialgią mają też często bardzo słabą odporność, więc możesz na przykład pogrzebać w tym, jak wyglądało Twoje dzieciństwo, czy na przykład często łapałaś, łapałeś infekcje, czy no, różne choroby, jak w ogóle ta Twoja odporność wygląda, czy ona jest silna, mocna, stabilna, czy jednak masz niedobory różnych pierwiastków i wymaga ona wzmocnienia. <laughs> To taka zabawa w detektywa. Opłaci się, zobaczysz.